Całkiem niedawno krążyłem sobie gdzieś tam po YouTubie. Odkrywałem mroczne strony internetu. No i gdzieś tam, gdzieś w rogu, gdzieś w jakimś tam malutkim rożku pojawił się, moi drodzy, mój film. W proponowanych. Pojawił się mój film sprzed dwóch lat chyba to był. I tak wtedy w mojej głowie, moi drodzy, zrodził się plan. Czy by dzisiaj nie pooglądać naszych starych filmów. I tak oto właśnie siedzę tutaj i do was mówię. <laughs> Jaki jest wstęp. A jeżeli jeszcze nie jesteś z nami na kanale, to byłoby świetnie, gdybyś kliknął suba teraz. Pamiętaj też o zaznaczeniu dzwoneczka tuż obok przycisku subskrybuj, by otrzymywać powiadomienia o najnowszych filmach. Tyle z mojej strony, dzięki i miłego oglądania. A więc dzisiaj zobaczycie pierwsze vlogi, moi drodzy, pierwsze vlogi na przykład na kanale, gdzie tak śmiesznie wyglądałem. W sumie kogo ja szukuję, dalej śmiesznie <laughs> wyglądam. I pierwszym filmem, który dzisiaj chcę wam pokazać, jest pierwszy film na kanale, ósmego lutego dwa tysiące czternastego. Minecraft Skywars, dobry początek D. Minka tam jakaś. To intro. To chcę, żeby to intro wróciło, łapka w górę. <laughs> To jest najlepsze intro wszech czasów.
Siemanko, z tej strony Narf. Witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku na moim kanale. Zagramy dzisiaj sobie w tryb Skywars. Zasad wam nie muszę mówić, bo pewnie większość z was wie, na czym ten tryb polega. Jeżeli ktoś nie wie, to oczywiście podczas rozgrywki nie trudno się domyślić.
Jaki miałem śmieszny głosik wtedy.
Niestety w Minecrafcie mam jeszcze nick Mateusz Play, jak sami teraz widzicie.
Ciekaw jestem, ciekawe czy spośród tych stu czterdziestu tysięcy osób, które jest na kanale, które ten kanał subskrybuje, ogląda ten film teraz jedna, która pamięta te czasy. Że wiecie, że oglądała w tamten ten filmik wtedy, gdzie miałem, nie wiem, te dziesięć subów. Ciekaw jestem, czy teraz jest taka osoba. Jeśli ktoś taki jest, to napiszcie o tym w komentarzu, naprawdę. To trzy lata ze mną wytrzymać to jest niemożliwe. To ja, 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 ja nie wiem, naprawdę.
Tak więc to na tyle. Zastanawiam się też, czym bym, wam bym mógł powiedzieć, ale chyba to jest wszystko i raczej już się zobaczymy na arenie. Okej, jesteśmy już na arenie i...
Starałem się, pamiętam jak te przejścia nawet robiłem, pamiętam nawet jak ten filmik nagrywałem, matko. Wtedy byłem sam w domu, to był piątek chyba. Matko.
Wodnik, no, no. Fuck, fuck. Kurczę, no niestety, moi drodzy, nie udało nam... Niestety zabił nas tymi śnieżkami nieszczęsnymi, nas zepnął, no i cóż.
Tymi śnieżkami nieszczęsnymi. Możecie teraz wbić pod ten filmik Minecraft Skywars zero jeden dobry początek. Jak wejdziecie na kanał i w najstarsze, możecie tutaj napisać, nie wiem, hejka, naklejka. <laughs> Jaki głupie. No możecie tak, możecie tam wbić i tak napisać, zobaczymy. Poserduszkuję wam tam. O, a taka zabawa. Nie wiem, co to ma na celu, no ale czemu nie. Ale w niego wejdźcie dopiero po zakończeniu tego, spokojnie.
Tak więc, moi drodzy, widzimy się już na kolejnej arenie. Okej, jesteśmy już na trzeciej arenie w dzisiejszym odcinku, czyli przedostatniej. I jak widać, udało nam się wbić te tysiąc trzysta monet i bardzo się z tego cieszę. Swoją drogą też możecie napisać, na co najbardziej by mi się je opłacało wydać. Mam nadzieję, że jakieś sensowne komentarze będą.
Zobaczymy, czy są. To ogląda ten odcinek, bo chciałbym zobaczyć pierwszy odcinek Matiego, X Wika. O matko, aż, aż ci dam serduszko. To ogląda dwa tysiące szesnasty, kto z Draw My Life, kto z dwa tysiące szesnastego. Eee, no ciekawe, wejdziemy tutaj na najstarsze komentarze. Tutaj powstał Narf.
<laughs> O właśnie. Fi- fajny film daje suba i lajka. Garacz. Trzy lata temu. Ja. Dam ci serducho. To chyba był nad pierwszy komentarz taki od widza, nie? Nie od jakiegoś znajomego. <laughs> No dobra, moi drodzy, czas na kolejny odcinek. Tym razem pokażę wam pierwszy film na kanale z kamerką. Tutaj po raz pierwszy na YouTubie pokazałem się z buźką. Dokładnie dwudziestego czwartego listopada dwa tysiące czternastego. O matko, zaczynamy. Patrzcie, jakie intro, kurczę.
Jeżeli witam wszystkich kochani bardzo serdecznie, ja jestem Narf, a to jest, moi drodzy, pierwszy odcinek z czwartego sezonu serwera Rollercoaster World na moim kanale. Dokładnie tak, słuchajcie, aktualnie znajdujemy się na mapie, znajdujemy się na serwerze i wszystko pięknie
Pamiętam, jak się wtedy stresowałem, to było w niedzielę nagrywałem ten filmik, a w poniedziałek go wrzucałem. W poniedziałek o czternastej właśnie wrzucałem te filmiki, pamiętam? Pamiętam, tak strasznie się stresowałem, jak to nagrywałem.
z kamerką. Także jest to coś, o co wiele osób mnie prosiło, mam nadzieję, że po prostu się coś takiego spodoba, jeżeli tak, no nie zapomnijcie tej łapeczki w górę zostawić, tym bardziej, że takie pokazanie się na YouTubie, nie ukrywam, jest takie no nieco stresujące, także mam nadzieję, że po prostu się odcinek
No, było, nawet nie wiecie jak bardzo, naprawdę.
spodoba, ale nie chcę o tym teraz was po prostu zanudzać, nie chcę was tutaj, o fuck, spadłem, o, Jezus.
O! No, pukam tu cały czas, nikt mi nie otwiera. Tu pierdykło narf.
Na razie nie, o, tam jest. Także słuchajcie, ogólnie moi drodzy,
Nie, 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 nie wiem, o co <laughs> chodziło jeszcze raz.
także słuchajcie, razem z Nazesem jesteśmy tutaj w poniedziałkowej strefie, jest tutaj również Cyprian, ale jego tutaj na razie nie, o, tam jest.
Jeśli tu pierdykło narf.
Tutaj ogłosiłem jakiś konkurs, ale najśmieszniejsze jest to, że ja nawet nie pamiętam, jaki to już jest konkurs, naprawdę.
Chciałem jeszcze powiedzieć o konkursie, czekajcie, ostatnio właśnie przyszło coś takiego fajnego e, do domu, tylko teraz przy sobie nie mam tego i chciałem zrobić na to konkurs. E, czekajcie, muszę to znaleźć, chwila.
Bo na koszulkę to chyba był konkurs, na pierwszą moją koszulkę, taki, taki... Oła.
Słuchajcie, do wygrania będzie jeden, jeden z gadżetów właśnie z mojego sklepu. E, będzie to coś, e, albo koszulka, albo poduszka, albo kubek, co tylko będziecie chcieli, ale pewnie zastanowicie się teraz, co trzeba będzie, kochani, zrobić.
A, jednak tak.
I właśnie taki kubeczek z takim wzorem, bądź jeszcze z jeszcze kilka wzorów jest.
Mam ten kubek. Ja go do dzisiaj mam naprawdę, już teraz może go nie będę szukał, ale go mam. Moi drodzy, pierwszy filmik z kamerką był czas na pierwszy vlog. czwartego grudnia dwa tysiące czternastego, czyli generalnie miesiąc po, po pierwszym filmiku z kamerką. No tutaj za dużo szału nie ma, no.
Cześć. Że witajcie moi kochani we vlogu. Wow, Narf zrobił vloga. Słuchajcie, nie robię go nie bez powodu i wcale nie klęczę na sofie, bo nie mam statywu. No. Także słuchajcie, przechodząc do rzeczy, chciałem kochani powiedzieć o tym, że w tę sobotę odbędzie się Orange Video. Tak jak mówię, bardzo dobrze pewnie
Pierwsza impreza YouTube'owa, na której byłem. Pamiętam, jak tam jechałem wtedy z rodzicami do Warszawy. szóstego grudnia to było wtedy. Pierwszy raz zobaczyłem te wszystkie internetowe osoby na żywo. Boże.
nie wiecie już, o czym mówię, pewnie już o tym gdzieś słyszeliście. Jeżeli jednak nie, to kochani, zapraszam was bardzo serdecznie na stronę całego wydarzenia, tam macie wszystko wypisane co i jak. Kochani, na fanpage'u wam o tym pisałem, jeżeli lajkujecie go, to pewnie wiecie, o czym mówię. To, że ja się tam oczywiście pojawię.
Pamiętam, nagrywałem wtedy, moi drodzy, ten tele telefonem nagrywałem tutaj. O matko, o tu.
O, o gdzieś tutaj mniej więcej miałem y, telefon. On sobie na tej szafce tutaj stał, ja go tak położyłem pionowo, znaczy poziomo, Boże. I sobie nagrywałem, pamiętam. I wtedy nawet mama gdzieś tam była i to słyszała, jak ja tak dziwnie opowiadałem, a wtedy się jeszcze tego strasznie bałem, to było takie nieprzyjemne wtedy.
Jeżeli byście mnie spotkali, będzie mi naprawdę bardzo miło, jakbyście podeszli, pogadali, tam pionę przybili. Także to był taki po prostu króciuteńki vlog.
A tu jest, moi drodzy, kolejny vlog z tego samego miejsca, tylko że dwadzieścia dni później.
Ej, jo! Także zamiast dzisiejszego odcinka w zasadzie powinien być Narwil, ale jednak jako, że dzisiaj jest ten taki grudniowy klimacik, już jest taki świąteczny czas, właśnie chciałbym wam, kochani, złożyć najserdeczniejsze życzenia. Otóż jak dobrze wiecie, chyba dzisiaj, dokładnie dzisiaj jest Wigilia dwudziestego czwartego grudnia i z tej okazji, kochani, chciałem wam złożyć życzenia. Chciałem wam życzyć wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności.
Rano wrzuciłem ten filmik, tak, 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 tak to było.
Kochani, tak czy inaczej w tym filmiku chciałem wam oczywiście życzyć życzenia, życzyć życzenia. Także kochani,
O, pamiętam, pamiętam jak mi ktoś o tym mówił, że życzyć... Nieważne.
króciutki filmik, jednak mam nadzieję, że treściwy, mam nadzieję, że ten czas równie dobrze spędzicie z rodziną. Nie chcę tutaj przedłużać, nie chcę was tutaj zanudzać. Lećcie do rodziny, kochani, spędźcie ten czas z nimi i bez zbędnego przedłużania już zakończę ten odcinek. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, puu!
Wesołych świąt. I szczęśliwego nowego roku. Kurczę, no. Czas na ostatni filmik. I ten filmik może już nie jest jakoś super stary, bo jest w sumie sprzed praktycznie dwóch lat. Może, więc może jakoś super dużo się tu nie pozmieniało. Ale on jest też mega dla mnie ważny, ponieważ to był pierwszy filmik na kanale, który nagrałem na żywo z osobą, którą poznaną w internecie. To był Szymek, prawda?
Nadszedł ten czas.
I tutaj wyrobiliśmy takie głupoty, że to się nie dało, naprawdę. Ale co do montażu, to jestem zadowolony. Pamiętam, że ten film montowałem chyba z trzy dni, czy dwa.
Nadszedł ten czas. Już dzisiaj.
Czemu to jest?
Gdy tych dwóch debili spotkało się. Zrobić challenge, rzecz jasna. Tak.
Patrzcie, jakie efekty, kurczę.
Siemanko, witajcie moi drodzy, ja jestem Narf i witajcie w odcinku takim dosyć innym niż zwykle. Razem ze mną dzisiaj jest bardzo wam dobrze, nie ma nikogo? A, elo. Elo.
Pamiętam, jak to nagrywaliśmy. Zaraz wam powiem jeszcze jedną taką śmieszną anegdotkę.
Dzisiaj będziemy nagrywali challenge i dokładniej to nie wiem, jaki będzie challenge, ponieważ to jest zmodyfikowany jakby e, hip hop hop, takie wiecie, takie. Więc właśnie
Ale wracając, moi drodzy, chcę wam też pokazać ten filmik, ponieważ ostatnio pokazywał mi go Szymek, znaczy pokazywał mi go Szymek, wracałem do niego z Szymkiem. On mi przypomniał w sumie jedną ważną rzecz a propos tego filmiku, pamiętam jak go nagrywaliśmy. Generalnie to polegało na tym, że graliśmy w to hip hop hop i całość polegała na tym, że jeżeli ktoś przegrał, musiał robić jakiś challenge. Tam były takie głupie te challenge, nie wiem, sturlaj się po tej ziemi na przykład, bo to w takich górach nagrywaliśmy, to w Wiśle było chyba? Naprzeciwko takiego domku i czekaliśmy, pamiętam jak tylko to nagrywaliśmy i czekaliśmy, aż ktoś, kurczę, w końcu wyjdzie z tego domku i nie wiem, nas okrzyczy, że... że...
Kim wy jesteście, co tu robicie?
Przegrywa, to robi jakiś challenge, jeżeli tego challenge'u nie zrobi, dostaje wodą w ryj.
Ale widoczek był ładny tego.
Tak mniej więcej tak o.
<laughs> Ale tam otwartą.
Nie, zamkniętą.
<laughs> Elo.
O, to, to jechał taki samochód, no to w sumie nie ciężko się domyślić.
A to jest chyba pani tutaj mieszka. Tak sądzę.
O nie.
Nie, jedzie dalej.
Nie, nie, nie zwalniaj.
Baliśmy, bo baliśmy się, że to wiecie, że to właściciel tego domu, co przed nami był, nie?
Mam nadzieję, że w ogóle ten film będzie na YouTubie, bo tam mamy pełen profesjonalizm, widzicie teraz. Pomachaj tam, pomachaj tam.
I... Elo?
No, dobra.
I tutaj też mamy pełen profesjonalizm.
Tutaj też mamy...
Nagrałem to dyktafonem, a tę kamerę, która tutaj była, prawda, ona sobie na takich gałęziach jakby tam siedziała, no. Masakra.
Dobra, generalnie przechodząc do rzeczy, mamy pierwszy challenge. Gramy hip hop hop, dawaj, lecimy.
E, e, już, e, ale musimy chyba najpierw challenge wymyślić, nie?
O kurde. Nie, pierwszy challenge będzie... E, pójdziemy do jakiegoś domu, tak, dokładnie?
Nie, nie, nie.
Tak, tak. E, no dobra.
Ale nie, moi drodzy, wracając, był pewnego rodzaju challenge. E, tego już nie wrzuciłem, całej takiej jednej rundy nie wrzuciłem, gdzie polegało wszystko na tym i strasznie żałuję, że tego filmiku już nie mam. Albo nie, nie pamiętam jak to było. Czy to przegrałem? Czy, czy musiałem to zrobić, bo przegrałem, czy to po prostu zrobiłem, bo, bo chcieliśmy? Źle to zabrzmiało. No nieważne, moi drodzy, coś polegało na tym, że um, podszedłem do jakiegoś domku, bo wiecie, tam byliśmy na takiej górze i to się tak szło pod górę i tam normalnie sobie domki były, nie? I w pewnym momencie stwierdziłem, że zadzwonimy do jakiejś tam pani i tam dzwonimy i, i ją pytam: dzień dobry, czy widziała pani może moją kozę, bo mi uciekła i, i wtedy, wtedy się rodził taki prankster YouTube'owy, prawda? No. Moi drodzy, na dzisiaj to tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie. Tutaj macie odcinek, tak jak mówię, tutaj macie adnotację, możecie teraz tutaj kliknąć i od razu przeniesie was do tego pierwszego filmiku na kanale, tam możecie jakoś coś skomentować, śmieszne, że na przykład jesteście z tego odcinka, bo to co wam mówiłem wcześniej. Moi drodzy, na dzisiaj to tyle. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Do zobaczenia kolejnym razem. Trzymajcie się. I w sumie jak tak patrzę, dużo się zmieniło. Dzięki, że jesteście, naprawdę. Bo odgrywacie strasznie dużą rolę w moim życiu. Dzięki, moi drodzy, trzymajcie się. Do zobaczenia kolejnym razem. Pa, pa!